Cześć wszystkim! Dziś porozmawiamy o problemie, który może naprawdę dać się we znaki: głośna praca lodówki. Zdarza się, że nasza lodówka, która zwykle działa cicho, zaczyna wydawać dźwięki, które przypominają odgłosy silnika w ciężarówce. W momencie, gdy słyszymy te niepokojące hałasy, może się wydawać, że coś poważnego jest nie tak. Cóż, jest kilka rzeczy, które możemy zrobić, aby rozwiązać problem z głośną pracą lodówki, zanim zdecydujemy się na wezwanie serwisanta. Po pierwsze, sprawdźmy, czy lodówka stoi na równej powierzchni. Nierówna podstawa może powodować, że lodówka wibruje i hałasuje. Upewnij się, że nogi lodówki są odpowiednio wyregulowane i stabilne. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie, czy nic nie blokuje wentylatora wewnętrznego. Czasami resztki jedzenia czy nawet brud mogą przeszkadzać w cichym działaniu wentylatora, co skutkuje głośną pracą lodówki. Otwórz drzwi lodówki i posłuchaj, czy hałas pochodzi z wnętrza. Jeśli tak, warto dokładnie wyczyścić wnętrze i sprawdzić, czy wentylator może się swobodnie obracać. Innym możliwym źródłem hałasu jest sprężarka. Jeżeli głośna praca lodówki wydaje się pochodzić z zewnątrz, może to oznaczać problem z samą sprężarką lub jej otoczeniem. Czasami głośne dźwięki mogą wynikać z nierównego ustawienia sprężarki lub jej luźnych elementów. Jeśli po wykonaniu tych czynności problem z głośną pracą lodówki nadal nie znika, możliwe, że przyczyna leży w bardziej skomplikowanych częściach, takich jak układ chłodzenia czy same elementy sprężarki. W takim przypadku zalecam skontaktowanie się z profesjonalnym serwisem. Często najlepiej powierzyć naprawę specjalistom, którzy mają doświadczenie w radzeniu sobie z takimi problemami. Jeśli ten filmik pomógł Ci zrozumieć, co zrobić z głośną pracą lodówki, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.